A więc temat naszej lekcji równania chemiczne, tak? Pamiętamy, że wiemy, co takiego wzór chemiczny, co takiego indeks, stopień utlenienia, atom, cząsteczka i mol. I dzisiaj postaramy się troszeczkę nauczyć się, jak zapisywać te zjawiska chemiczne, które występują w przyrodzie. A więc powtarzamy, co takiego cząsteczka, co wzór chemiczny nam mówi. Mamy te symbole, tak, H i O to są symbole. Dwójeczka, te małe cyferki w symbole są to indeksy, które mówią, ile tych atomów mamy. Jeżeli mamy cząsteczkę wody, znaczy mamy 2 atomy wodoru i 1 atom tlenu. Dalej, co my wiemy, to z jakich atomów te cząsteczki składają się, tak? Na przykład tlenek siarki składa się z atomów siarki i tlenu, a ile ich mówi indeks. Mamy jeden atom siarki, 3 atomy tlenu. Na przykład, jeżeli mamy tutaj taki zapis 20O2, to znaczy, że mamy 20 cząstek tlenu, ale 20 mnożymy na 2, wiemy, że mamy 40 atomów tlenu. Ta duża trójka przed wzorem chemicznym mówi, ile tych mamy atomów. Znaczy mamy 3 atomy potasu, 3 atomy tlenu i 3 atomy wodoru. Jeżeli są cyfry, czyli te indeksy, my musimy ta duża cyfra pomnożyć przez ta mała, tak? Znaczy 3 atomy węgla i 6 atomów tlenu.
Dzień dobry.
Teraz także przypomnimy, co takiego krzyżowanie stopni utlenienia. Mamy przykład, tak? Tlenek żelaza. Stopień utlenienia plus 2 i minus 2. My pamiętamy, że krzyżujemy, a przy krzyżowaniu my te liczby musimy skrócić, czyli jeżeli mamy 2 i 1, to dzielimy przez 2. Otrzymujemy tutaj 1, 1 i tych jedynek tutaj nie zapisujemy. Jeżeli są inne cyfry, tak różne, niejednakowe, też możemy skrócić i znajdujemy tutaj wspólna ta cyfra, która dzieli się i przez 4, i przez 2, czyli dwójeczkę. Jeżeli mamy cyfry, które nie dzielą się, tak, 5 nie podzielimy przez 2, bo otrzymamy liczbę niecałkowita, znaczy tak oni i zostają. Tutaj skrzyżujemy 5, tutaj zapisujemy, a tutaj zapisujemy dwójeczkę. To tutaj i widzimy P2O5, czyli mamy w tym związku 2 atomy fosforu i 5 atomów tlenu. Teraz możemy obliczyć, jeżeli nie wiemy stopień utlenienia. Na przykład, jeżeli mamy CO2. Zawsze wiemy, że tlen w związkach stopień utlenienia ma minus 2, zaś nie wiemy, jaki stopień utlenienia węgla. To zaznaczamy X. I to będziemy rozwiązywać za pomocą tego wzoru matematycznego, czyli A razy C, B razy D. To A to stopień utleniania węgla, C to jego indeks, B to stopień utlenienia tlenu, D to indeks tlenu. Czyli zapisujemy równanie matematyczne. X mnożymy przez 1 równa się minus 2 mnożymy przez 2. Gdzie w równaniu matematycznym x musi być po lewej stronie, tak? Bo 1 razy x to otrzymujemy x i minus 2 razy 2 przy mnożeniu mamy 4, plus 4, tak? Czyli x to plus 4, stopień utlenienia węgla. Dalej to powtórzyliśmy. Teraz nazwy cząsteczek związków chemicznych. Pamiętamy, że jeżeli mamy tutaj ostatni tlen, tak, będą tlenki, tlenek, tlenek. Końcówka ek musi być, tak? Mamy końcówka ek. Tutaj atom tlenu, dodajemy końcówka ek, otrzymujemy tlenek, a teraz czego? Tak? Chloru, tak? Która musi odpowiedzieć na pytanie, czego? Chloru. Skąd tutaj ta piąteczka? Ta piąteczka to jest wartościowość chloru, czyli stopień utlenienia. O tutaj, to mamy ta piąteczka. Jeżeli mamy brom, tak, i tutaj mamy brom, nazywamy brom plus końcówka ek i czego? Cynku. To i widzimy bromek cynku, bromek żelaza. I tak nazwy tworzymy wszystkich związków i kiedy są wiązania jonowe i wiązania kowalencyjne, tak? Najczęściej tym pierwszym wyrazem bywa niemetal, jak widzicie, tak? Siarczek, chlorek, bromek, tlenek. A tutaj mamy, może być i niemetal, i metal.
To są nazwy. Jeżeli będziecie chcieli, to spróbujcie wykonać te zadanie. Gdzie? Trzeba będzie nazwać na przykład tlenek azotu. O to tlen, końcówka dodajemy ek i azot, tak? I zapisujemy stopień utlenienia, który tutaj zapisuje się w górze, tak? Jeżeli mamy tutaj wzór sumaryczny, tlenek magnezu, tak? Dalej tutaj N i O, znaczy tlenek azotu, napiszemy jego wartościowość 4, tutaj siarka, siarczek czego? Srebra, chlorek żelaza, tak? A tutaj te zadanie, gdzie musimy powiedzieć, czy to jest cząsteczka, czy to jest atom. Jeżeli cząsteczka, to znaczy to jest związek, tak? Jeżeli mamy tylko atom, to pokazujemy, że tutaj mamy dwa atomy magnezu bez żadnych indeksów, tak? Bez tych małych cyferek. To możecie rozwiązać o tutaj wejść lub o tutaj wszystko to samo jest. Dalej przypomnimy, co takiego mol, czyli pamiętamy, że to mol 6,02 razy 10 do 23 to jest liczba Avogadra, która mówi, ile jest tych cząsteczek, jonów, atomów, elektronów i protonów. Jeżeli mamy cząsteczkę wody, to znaczy w jednej cząsteczce wody mamy 6,02 razy 10 do 23 cząsteczek. To jest bardzo wielka liczba, tak? O tutaj mamy ta 1 mol wody, tak? Kropelka. A tych cząsteczek bardzo, bardzo jest dużo. Mamy 1 mol żelaza, 1 mol tlenu, soli kuchennej, tak? I innych związków. Ale ta cząsteczka możemy także rozłożyć na atomy, czyli mamy dwa atomy wodoru, 2 mole atomu wodoru, czyli mnożymy 2 razy 6,02. Jeżeli mamy w tej cząsteczce jeden atom tlenu, to taki zapisujemy, że 1 mol atomów tlenu to 6,02 razy 10 do 23. A teraz to, co chcę dzisiaj dla Was wytłumaczyć, to zapisywanie tych reakcji chemicznych. Czyli bierzemy atom żelaza i atom siarki. Są to reagenty. Są to reagenty. Te substancje, które bierzemy do zajścia naszej reakcji chemicznej. Po prawej stronie są produkty. Tutaj jest produkt. To są produkty.
To są produkty, tak? Zapamiętajcie, że po lewej i po prawej stronie ilość atomów musi być zawsze taka sama. Na przykład, jeżeli ja narysuję atom żelaza, tutaj będzie u nas atom żelaza, to znaczy i po prawej stronie będzie musiał też być taka sama ilość atomów żelaza. Jeżeli po lewej stronie mamy jeden atom siarki, to i po lewej stronie musi być jeden atom siarki. Strzałka, którą rysujemy, to jak w matematyce znak równości, tylko ona pokazuje, w jaką stronę zachodzi ta reakcja. Proces, tak? To jest proces, co my otrzymujemy. Teraz wytłumaczę jeszcze na innym przykładzie. Mamy na przykład, musimy zgotować zupę, tak? Z czerwonych gram czerwonych grzybów i 10 gram brązowych grzybów, tak? Mamy muchomory, mamy borowiki, tak? To właśnie to, co nam potrzebne do ugotowania tej zupy. Po ugotowaniu my otrzymujemy te same grzyby, tylko w innej konsystencji, czyli masa nie zmienia się, tak? To tak samo jak gotujemy ciasto, pieczemy, tak? Potrzebna nam jest mąka, jajko, proszek do pieczenia i jeszcze inne składniki. Wszystko to mieszamy, potrzebna nam jest temperatura i otrzymujemy ciasto, tak? Ale tam ta sama ilość mąki, jajek zostaje w tym produkcie. Na przykład też tak samo mamy 10 gram jakiejś substancji A, 10 gram substancji B, dodajemy, złączamy, kroimy, mieszamy, tak? I otrzymujemy produkt też, który będzie jego masa wynosić 20 gram. I to możemy zapisać za pomocą symboli chemicznych, tak? Czyli mamy siarka, dodajemy cząsteczka tlenu i otrzymujemy dwutlenek siarki. Czyli mamy jeden atom siarki po lewej stronie, patrzymy, jeden atom siarki po prawej stronie. Teraz musimy przeliczyć, ile tutaj mamy tych atomów tlenu. Dwa atomy tlenu, indeks, tak? I tutaj indeks ten sam stoi, 2, tak? Czyli tutaj po prawej i po lewej stronie mamy taka sama ilość. Możemy teraz pokazać, jak to wygląda za pomocą modelu, tak? Tutaj strzałka, czyli pokazuje przebieg reakcji w stronę, którą będziemy.
zachodzi ta reakcja? Tak. Mamy jeden atom siarki, zaznaczamy czerwonym, tak, to siarka i otrzymujemy produkt tlenek siarki, gdzie jeden z atomów S. I dodajemy jedna cząsteczka tlenu, ale w tej cząsteczce tlenu znajdują się dwa atomy tlenu, tak? Czyli dwie kuleczki mogę narysować. I tutaj tak samo mamy cząsteczkę tlenku siarki, gdzie znajdują się dwa atomy O i jeden atom siarki. Możemy policzyć teraz, co mamy po lewej stronie i co mamy po prawej. 1, 1, tak? Zgadza się. Dwa atomy i tutaj dwa atomy. Wszystko jest w porządku. Tak, wrócimy. Za chwilę. Tak. Tak, teraz musicie zapamiętać to, co ja mówiłam, że cząsteczka tlenu to są dwa atomy, tak? To związek, który występuje w przyrodzie. Występują także cząsteczka wodoru, cząsteczka azotu, cząsteczka fluoru, bromu, chloru i jodu zawsze są dwuatomowe. Czyli jak my możemy te schematy, modele narysować? Po prostu po dwie kuleczki. A kuleczka to jest atom. Atom jeden i atom drugi. Na przykład to będzie J2. Czym oni się różnią? Oni różnią się wielkością, czyli to zależy od ich masy, tak? Ile tam jest elektronów i protonów. Tutaj na przykład narysowałam cząsteczka bromu, czyli zapamiętamy, jeżeli mówią, że w reakcji bierze udział cząsteczka tlenu, cząsteczka bromu, czy wodoru, fluoru, chloru, bromu, zawsze jest dwuatomowa, czyli jest indeks 2, bo w przyrodzie na przykład może występować także ozon. Ozon to O3, ten indeks będzie trójeczka. A więc jeszcze nowe pojęcie, współczynnik. Mamy współczynnik, to mnożnik stojący przed wzorem substancji, która wskazuje liczbę cząsteczek czy innych cząstek lub liczbę ich moli. Pisze się go przed wzorem substancji, tak? I zawsze nie można pisać go we wzorze w środku, bo w środku mamy indeksy. O, widzicie, tutaj mamy cząsteczka CH4, to jest cząsteczka CH4, to są dwie cząsteczki tlenu. Tutaj mamy dwutlenek węgla, a tutaj mamy dwie cząsteczki wody. Tak, tutaj pokazuję, że to są dwie cząsteczki wody. Oto ja zetrę.
Tak. Tutaj mamy napisane reakcja chemiczna, tak, gdzie pokazane są reagenty i substraty. Teraz liczymy. Możemy policzyć za pomocą tych kulek. Ile jest atomów węgla? Jeden. To, co i tutaj jest zapisane. Mamy jeden atom węgla. Po reakcji widzimy tutaj tylko jedna kulka, ta czarna. I tutaj mamy jeden atom węgla. Tutaj mamy 4 atomy wodoru. Te żółte kuleczki, tak? Tak, zapisane, że mamy 4 atomy wodoru. I tutaj ich mamy tylko już w innym związku, w cząsteczce wody. 1, 2, 3, 4. Mamy 4 atomy wodoru. I ile mamy atomów tlenu? Widzimy 2 O2, czyli współczynnik mnożymy przez indeks, bo to jest mnożnik, tak? Czyli zawsze działanie matematyczne mnożymy. Współczynnik mnożymy przez indeks. Otrzymujemy, że mamy 4 atomy tlenu. I tutaj jest to samo. Popatrzajcie, mamy 2H2O, czyli 2 mnożymy przez 2, mamy 4 atomy wodoru i 2 atomy tlenu. 2 atomy tlenu, tak, 1, 2 i 1, 2, 3, 4, 4 atomy wodoru. Czyli prawa i lewa strona musi się zawsze równać. Na przykład teraz mamy, tak, zadanie. Proszę napisać doświadczenie, w którym reaguje magnez z tlenem, otrzymujemy tlenek magnezu. I narysowane za pomocą modeli, tak, przez kulki widzimy magnez, cząsteczka tlenu, to jest dwuatomowa, reaguje, otrzymujemy tlenek magnezu. Teraz to wszystko postaramy się zapisać za pomocą reakcji chemicznej, czyli magnez dodajemy cząsteczka tlenu, otrzymujemy tlenek magnezu. Widzicie? Otrzymaliśmy tlenek magnezu. Teraz co my musimy zrobić? Rozwiązać ta łamigłówka chemiczna, bo po lewej i po prawej stronie musi być równa ilość tych atomów. Czyli jeżeli tutaj mamy jedna kulka czerwona i tutaj musi być jedna kulka czerwona. Jeżeli mamy tutaj dwie kulki czerwone i tutaj dwie kulki. Niestety tutaj tak nie jest. Co my robimy? Mamy te pojęcie współczynnik. Współczynnik, czyli cyfra, która nam pomoże wyrównać te równanie chemiczne.
Patrzymy, jeden atom magnezu. Po reakcji, czyli po tej strzałce, mamy jeden atom magnezu. Teraz zobaczymy, jaka sytuacja jest z tlenem. Tutaj mamy dwa atomy tlenu, tutaj jeden. Pomoc współczynnik, czyli to pomnożymy, aby otrzymać dwa. Tutaj stawimy dwójeczkę. Ten współczynnik należy i do magnezu, należy i do tlenu i możemy go mnożyć przez indeks. Czyli jeżeli tutaj była jedynka, znaczy 2 mnożymy na 1, otrzymujemy dwa atomy tlenu. Tak, teraz i tutaj dwa atomy tlenu. A ile atomów magnezu? 2 razy 1, dwa atomy magnezu. Znaczy ja tutaj mogę też stawić współczynnik 2. Teraz moja reakcja chemiczna jest wyrównana. Narysuję to za pomocą modeli. Jeżeli mieliśmy atom magnezu 1, tak, tutaj był 1, ale ja postawiłam ta dwójeczka, znaczy ja teraz mogę narysować tutaj dwie kulki czerwone. Oni nie są złączone, są oddzielnie, tak? Tutaj mam dwa atomy magnezu. Dodajemy jedna cząsteczka tlenu, dodajemy ta jedna cząsteczka tlenu, ona jest złączona, tak? Znajduje się dwa atomy. Wszystko zapisaliśmy według recepty, tak? Dwa atomy magnezu, jedna cząsteczka atomu, czyli dwa, tak? To u nas będzie produktem, otrzymamy tlenek magnezu, gdzie mamy jeden atom magnezu, drugi atom magnezu i potrzebujemy jeszcze dwóch atomów tlenu. Tutaj i tutaj. Otrzymaliśmy dwie cząsteczki tlenku magnezu. Tutaj właśnie. To jest taki zapis i tak wyrównujemy reakcje chemiczne. A więc zobaczycie u siebie w prezentacji, którą załączyłam do TAMO, jak to robimy. Potrzebny nam jest ten współczynnik, gdzie obliczamy. Praca domowa będzie polegała na tym, aby przeczytać stronę 100-101, wykonać zadania sobie samodzielnie, aby to zrozumieć. Na stronie 101 zadanie pierwsze i drugie, bo to to samo, co ten test w Eduka, ale teraz nie załączam, bo jeszcze jest trudno, czyli musicie jeszcze sami popracować na tym. Czyli strona 101, zadanie Pierwsze i drugie wykonujemy dla siebie, czyli ćwiczymy, tak? I staramy się zrozumieć. Na następnej lekcji jeszcze raz będziemy rozwiązywać, wyrównywać, zadania wykonywać i myślę, że nauczymy się. Czyli ten temat rozdzielam na dwie, trzy części, tak? To nie jest koniec. Dobrze? Zgadzacie się?
Tak.
Dziękuję. Lekcja skończona, powodzenia. Usłyszymy się w czwartek.
Dobrze.
Dobrze, pa, pa.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobrego dnia.